Muszę wam coś powiedzieć. Chłop jak zobaczył te wszystkie nowości, to musiał aż przysiąść. Piotruniu, co ci się stało, przyjaciółko moja?
Yy, no właśnie kolejny raz mam dylemat, bo już wiedziałem, że chcę kupić M Z T, a zobaczyłem V-Stroma osiemset D i dylematy się pojawiły.
Dlatego zanim o tych wszystkich pięknych motorkach, chodźmy na skuterki. Chodź, Piotruniu. Chodźże. Chodźże, Piotruniu. A jak idzie? Pa jak idę w moich solenowych skarpetkach, znaczy sznurówkach. Patrzcie, co tu jest. Tu jest Piotrek i skuter.
Skuter i Piotrek. Yy, skuter i Piotrek.
Scheda Technika się nazywa.
Na nim trzeba jeździć w dresie, bo to jest adres sto dwadzieścia pięć. Kolejny to jest Avenis, czyli taka Toyota Avensis, tylko bez S. Ale mamy też Burgmana, który powraca w wielkim stylu w wersji Street E X. Wszystko sto dwadzieścia pięć.
I mogą sobie tego naprodukować ile chcą, a i tak wiadomo, że Burgman, bo się Burgman nazywa, będzie sprzedawał się najlepiej, bo Burgman jest Burgmanem, który jest Burgmanem, a jak coś jest Burgmanem, to zawsze się sprzedaje, bo jest Burgmanem.
No ale nie tylko sto dwadzieścia pięć, jest jeszcze czterysta.
Panie Piotrek, gdzie pan jesteś? Gdzie pan jesteś? Gdzie pan, panie Piotrek, jesteś? Panie Piotrek!
Tutaj! Tutaj. Tobiaszu, ty opowiedz coś więcej o Burgmanie czterysta, ponieważ jeździłeś na nim w zeszłym roku, mi nie było dane.
Nic nie pamiętam na temat tego skutera, ale pamiętam, że jeździłem. Dużo, szybko i mało palił i mi było wygodnie.
Chyba nawet ubrałeś krawat.
Bo ja, panie Piotrku, jestem modnisiem, inaczej by mnie nie zaprosili do Mediolanu na targi.
A wiesz, że tu jest traction control pod tym przyciskiem?
Wiem, bo jeździłem.
A, no ale tu jest jakiś... To, co to jest? To jest turbo?
To jest ręczniak.
R, R, bączki?
To jest ręczniak, panie Piotrek.
Bączki. Czyli można tak jak golfem pod y, teskiem.
Chodź pan, panie Piotrek, bo tutaj są fajne rzeczy. Chłop jak nas zobaczył, to zeskoczył z motora od razu.
No ja się mu nie dziwię, bo zobaczył y, prawdziwych wyjadaczy offroadu.
Chyba glebogryzarki offroadu.
Kochani, R M Z-y powracają na stronę Suzuki kropka p l.
Ty masz śmieszne oczy w ogóle, takie nierówne. <laughs>
Patrz na uszy.
I w ogóle to są R M Z-y, czyli to są, to są, że to są motokrosy, to nie są enduro, to są motokrosy.
Tak, krosiki. Tego sobie nie weźmiesz w leasing tak chyba, bo nie...
Dajcie znać, czy można wziąć w leasing takiego krosa, co jest nieubezpieczony, żebyśmy mogli wziąć, jeżeli można.
Bo mamy głupie pomysły na ten temat.
Ale w tej, bez tej brody wyglądam bajecznie. Panie Piotrek, chodź pan tu, bo tutaj jest punkt programu.
Ja?
Nie ta pani. Cześć dziewczyny. Hello.
Hello. No i mordeczki, tutaj się dzieje najwięcej, największe, najbardziej gorące premiery Suzuki na dwa tysiące dwudziesty trzeci. G S X osiem S, V-Strom osiemset D E.
I nareszcie, nareszcie to się wydarzyło. Koniec nudy, koniec odgrzewanych kotletów, coś nowego. Dwa cylindry w rzędzie, osiemdziesiąt chyba cztery konie z tego co pamiętam i ta sama baza. Do tego i do tego. Czekaj, nie w tą stronę mikrofon, znaczy aparat.
I siedemdziesiąt pięć newtów i wykorbienie dwieście siedemdziesiąt przesunięte i uwaga, dwa balansery, które pracują prostopadle do wału. Czujecie to?
Piotrek, panie Piotrek, chodź pan jeszcze, chodź pan na chwilę, bo tutaj mamy motocykl, który ma te lampki, które kiedyś widzieliśmy w czym?
W G S X S-ie.
dziewięćset pięćdziesiąt i tysiąc.
Myślisz, że to są te same? Chodźmy sprawdzić.
Dobra, ale wiesz, co jest najważniejsze? Że te panie na nas patrzą i nam machają. Dzień dobry, dzień dobry. Nie, najważniejsze jest to, że słuchajcie, dwadzieścia jeden koło z tyłu, dwieście dwadzieścia milimetrów, dwadzieścia, dwadzieścia jeden cali z przodu, dwadzieścia litrów zbiornik, dwieście dwadzieścia milimetrów skoku, zawieszenie z przodu, czyli trochę jest enduro, trochę nie jest, ale jest więcej niż było.
Z przodu. I dwieście dwadzieścia milimetrów prześwitu.
A tam jest baryła. Proszę Państwa, wracamy do motorków, bo motorki, motorki, motorki.
I dziewczy-, i motorki.
Przepraszam, szukam filtra oleju. Jest filtr oleju, tak jak zawsze był filtr oleju, tak jest tam filtr oleju, bo już mieliśmy pytania w komentarzach.
Przecież to jest wymiennik. Przecież to jest wymiennik ciepła, nie filtr.
No i niby tej elektroniki tam trochę jest, bo być musi, ale zawieszenie jest znowu manualne, czyli możecie kręcić śrubkami, nic za was komputer nie robi, to można lubić, tego można nie lubić, ale można lubić.
Co? On to mówił do mnie? <laughs> Gościu chciał ze mną zdjęcia, ale mnie to już nie dziwi na tych targach. E...
Ważne, mamy T F T tutaj i jest T F T.
Jest T F T, jest connectivity, Bluetoothy, są tryby jazdy, jest ich tam dosyć sporo. Możemy sobie A B S wyłączać w takim trybie offroadowym, więc właściwie jest wszystko, co jest potrzebne w tego typu motocyklu.
Najważniejsze, najważniejsze, drodzy Państwo, wreszcie mamy charakter motocykla, bo i on jest trochę taki zadziorny, ale przy okazji ładny. Trochę przypomina A D L-a tysiąc pięćdziesiąt X T, czyli tego, którego znamy i kochamy, a ten z kolei przypominał D R-a Biga i to też jest wspaniałe. Dzień dobry, proszę pana.
Pan Jarosław chce opowiedzieć coś o motocyklu.
Dzień dobry. Nie, wiecie co, nie pytajcie mnie o motocykle. Mogę tylko powiedzieć, że tak, że cieszę się, że mogę was widzieć na stoisku Suzuki i że na tym stoisku Suzuki możecie podziwiać nie tylko piękne kobiety, dzień dobry, ale również dwa nowe modele motocykli.
A ja chciałem powiedzieć, że całkiem dobrze razem wyglądacie w tej pozycji.
A te dwie nowości Suzuki to jest Jarosław oraz Rafał.
Jezusie Nazarejski, ale patrzcie, jaka to jest prostota na tej kierownicy, nie dziewczyny? Nie ma miliona przełączników, nie ma obsługi komputera, na który... Ja to trochę tak nie lubię, jak za dużo muszę grzebać w komputerze, jak jadę. Jest prosto, jest, jest... Cześć Rafał. Nie wiem, co tu się dzieje, nie wiem, co tu się dzieje. Trzeba skończyć ten odcinek. Cześć dziewczyny.
Panie Andrzeju. Krótka szybka, bardzo niska, która pewnie będzie w akcesoriach występować w wyższej wersji, ale zobaczcie, jest fabrycznie od razu mocowanie pod G P S-a, to jest ważna rzecz.
Patrzcie, a ci chodzą tylko i podpatrują, jak zrobić dobry film wideo po polsku.
Mordeczko, mordeczko i jeszcze jedna ważna rzecz, patrz tu, patrz mnie tu.
Das ist eine, U-, das ist eine U S B.
Jest w standardzie.
Powiedzieliśmy jeszcze o bardzo ważnej rzeczy. Tak. Quick shifter. Mamy quick shifter.
Quick shifter w standardzie.
Moc, bo pewnie się interesujecie, czy to ma moc, czy to będzie odjeżdżać. Tak ma, osiemdziesiąt cztery konie, dwa cylindry, czyli chodzą jak fałka, ale nie jest fałką, bo jest rzędówką. I ile newtonometrów, panie Piotrku?
siedemdziesiąt pięć i pół, kochanie. siedemdziesiąt pięć i pół!
Grazie.
No i dla wszystkich adventure'owców takich hardkorowych jest ważna informacja, patrzcie się na to. Tu się dzieje, może sobie te gumki zdjąć i będzie se latał po błotku i nóżka nie będzie spadać i będzie bezpiecznie.
Kolejna sprawa, bo tego to się nigdy nie skończy. Jeszcze jeden z przodu, a to już chyba mówiłem. Nie wiem. Piotrek, panie Piotrek, myślę, że czas opowiedzieć nam, o, znaczy nie nam, naszemu państwu o tym pięknym motorku.
Nasi państwo, ten motorek naprawdę jest piękny i tutaj już bez wazelinki mi się podoba. I powiem wam jeszcze, że jeden z motocykli, które były w tym roku premierą wielką, powinny wyglądać tak jak ten.
Powiem ci tak, powiem ci tak jak, powiem ci tak, jak tobie się podoba, to już jest połowa sukcesu.
A morda, chodź szybko to nakręcimy, bo znowu nam dziewczyny wchodzą w kadr.
I teraz tak, G S X osiem S. Tutaj mamy fajny hamulec z przodu, radialne zaciski czterotłoczkowe, ale na przykład zawias jest już bez regulacji.
Kurna, znowu przylazły. Morda, nigdy się nie opędzimy od tych dziewczyn.
No nie opędzisz się, no co zrobić, no co zrobić. Pozdrawiamy nasze żony.
Morda, ale do rzeczy, skupmy się na motorku.
No i zrób najazd na motorek, szybko teraz. O właśnie. Wiecie, co jest ciekawego? Ten motocykl ma trochę inaczej zestrojony silnik niż V-Strom. A co najbardziej w tym jest ciekawego, że ma mniej mocy niż V-Strom. osiemdziesiąt trzy konie i siedemdziesiąt osiem newtów. Jest różnica. Więcej momentu, troszkę mniej mocy. Ciekawe, nie? Że w sporcie nakedzie takie rzeczy.
Ale dalej o motorku, bo to jest kolejny motorek, który jest inny niż wszystkie, które do tej pory widziałem w stajni Suzuki. Niby to jest taki G S X S dziewięćset pięćdziesiąt albo że tysiąc, ale jednak trochę inny.
Trochę inny i dwieście dwa kilogramy masy gotowej do jazdy, to jest ważna informacja, i czternaście litrów pojemności zbiornika.
Jak te dziewczyny wreszcie se pójdą, to będziemy mogli się przysiąść i zobaczyć, czy on też jest wygodny, bo stoją tam, marudzą i co pójdziemy gdzieś, to przyłażą na kolejny motocykl.
My o was mówimy.
Ale jakie dziewczyny? Jakie dziewczyny?
Ale jednak najważniejsze w tym wszystkim jest to, że zarówno ten właśnie co, gość za mną, co stoi, ten osiemset i ten, to mają te same silniki, są tymi samymi bazami. A to oznacza, że... A, w ogóle najważniejsza informacja. Ten motorek, nie dziewczyny? On nie zastępuje tamtych, które już są i ten też nie zastępuje tamtych, które już są, tylko jest kolejny. M w katalogu.
Kolejny w katalogu, ponieważ V-Stromy sześćset pięćdziesiąt zostają, będzie nadal wersja X T, będzie wersja zwykła, także nie bójcie się, te super e, poczciwe osiołki nadal będą dostępne.
Lecimy.
Panie, ważna informacja, tutaj także mamy Quick Shifter i jest on w standardzie, ale zobaczcie, na przykład nie ma już gniazdka U S B, jest przygotowany pewnie pod dopiero dokupisz se.
Ej, Mordula, a wiesz, czy nas będzie stać na te motorki?
Wiem. <laughs> No i tutaj jest pogrzebany gwóźdź programu, jak to mówi słynny poeta. pięćdziesiąt cztery dziewięćset za V-Stroma osiemset D E oraz czterdzieści jeden dziewięćset za G S X.
osiem S.
Zobaczcie sobie na stronę internetową Suzuki i tam jak zobaczycie ten Suzuki V-Strom, to tam są różne wersje i na przykład osiemset jest D E, ale tysiąc pięćdziesiąt też już jest D E. Co nie, dziewczyny?
Sisi.
Wiesz, o cenach, o cenach, nie.
Powiedziałem ceny pięćdziesiąt cztery dziewięćset i czterdzieści jeden dziewięćset. Wiecie, który jest tańszy? Tańszy jest G S X osiem S. Bo to D E wcale nie oznacza, że ten motocykl jest wypuszczony na niemiecki rynek albo produkowany w Niemczech. Nie, to jest po prostu bardziej uterenowiona wersja V-Stroma.
Czyli to jest takie kiedyś X T.
Takie kiedyś X T.
Mordula, kończymy to naszą wizytę.
No, a, a one dalej idą za nami.
Jeszcze będzie taki, jeszcze będzie taki piękny film, który tam będzie piękny, a my musieliśmy trochę z siebie zrobić wiadomo kogo. Dziękujemy, przepraszamy, żegnamy i pozdrawiamy. Nie zasłaniaj mi kamery. Mów, mów teraz ty.
Pozdrawiamy, dziękujemy, przepraszamy.
Wszystkiego najlepszego, wesołych świąt.
<laughs> To chciałem powiedzieć.
Ha, czy działa mikrofonik? Czy działa mikrofonik?
Ty, chodźmy gdzieś pochodzić.